Z reguły urlop nie trwa długo, więc warto wykorzystać go wyjeżdżając za miasto. W naszym regionie ludzie z reguły wyjeżdżają nad morze. To przede wszystkim służąca zdrowiu zmiana klimatu. Świeże, morskie powietrze to lek na wiele dolegliwości, chociażby takich jak stres i zmęczenie.
W tym roku planuję dwa razy wyjazd nad morze. Raz jadę do Pustkowa, teraz w lipcu i pod koniec sierpnia do Dziwnówka chyba, bo jeszcze dokładnie nie wiem. Także powolutku z mężem i z moją córką niepełnosprawną jedziemy odpocząć sobie trochę do kurortu.
No, na pewno gdzieś wyjedziemy nad morze. Jesteśmy na emeryturze, także yy, na pewno gdzieś się wybierzemy. Nawet teraz w tym tygodniu chyba już do Międzyzdroi.
Wielu osobom wakacje mijają w pracy, trudno wtedy zorganizować sobie odpoczynek.
Pracuję jako kierowca ciężarówki, także no nie za bardzo mam. Teraz jestem, korzystam akurat z urlopu, także jeszcze tydzień mi został urlopu, bo dwa tygodnie urlopu. No i później na sześć tygodni do pracy, także, także plany będą raz Norwegia, raz Italia, bo jeżdżę akurat na kierunku Norwegia-Italia. Nie?
Większość wakacji będę w pracy. E, aczkolwiek jakiś urlop się szykuje, wyjeżdżamy do Jeleniej Góry do mojej mamy.
Popularne są wyjazdy do rodziny. To od lat sprawdzony sposób na z reguły tanie i udane wakacje.
Przyjechał na wakacje do Polic ze Stargardu mój kuzyn i, i robiliśmy wycieczkę rowerową. Byliśmy też w Trzebieży z racji tego, że tam porobili, więc trzeba było pokazać. E, co jeszcze? No i grill, tak? To podstawa. Do końca tygodnia mam urlop, nigdzie więcej się nie wybieram. Jadę tylko do Stargardu, o, do rodziny.
Wakacje zaczynam za jakieś trzy tygodnie. Część z tego wolnego czasu spędzę nad morzem z rodziną, a część na wsi.
Oprócz wypoczynku warto pomyśleć także o zwiedzaniu ciekawych miejsc. Dzięki temu zdjęcia z wakacji będą wspaniałą pamiątką.
No, zwiedzać głównie. Chcą nam pokazać, bo wyjechali w zeszłym roku i zapraszają nas do siebie.
No przejeżdżamy na przykład przez Austrię, czyli Alpy można sobie przez okno popatrzeć. Jeździmy w kierunku Werony, byłem akurat też we Wenecji, czy koło, koło Wenecji. No raczej północne Włochy akurat robimy.
Zwiedzać na pewno Karpacz, Szklarska Poręba, Świeradów Zdrój i odpoczywać.
W czasie wakacji należy pomyśleć nie tylko o wypoczynku, trzeba zadbać też o bezpieczeństwo swoje i swoich najbliższych.
Powinniśmy mieć kaski w ogóle na głowach wszyscy, wszyscy, ale że nie mamy. Bardzo mi przykro. E, ogólnie nie polecam jeżdżenia bez kasków, żeby był bezpieczny. No, ojej, trudno mi powiedzieć, bo my że niebezpiecznych rzeczy to nie robimy, więc jazda na rowerze, no to tyle tylko. Przechodzimy przez ulicę na nogach, że tak powiem, rower prowadzimy. No nie miałam tyle kasków, więc tylko tego brakuje, tak? Staramy się, żeby były bezpieczne, bez żadnych tam ekscesów.
Zachować zdrowy rozsądek we wszystkim.
W piciu, w jedzeniu, w szaleństwach, w zabawie.
Poza miasto warto wyjechać chociaż na weekend. Nawet krótki wypoczynek sprawi, że nabierzemy energii i chęci do życia.